Polska potrzebuje niezależnego wymiaru sprawiedliwości. Krajowa Rada Sądownictwa stała się jednym z elementów, który sprawił, że poprzednia większość parlamentarna zablokowała dostęp Polaków do środków z Funduszu Odbudowy. Szanowni Państwo, dzisiaj rozpoczynamy proces sanacji tych organów, które zostały skażone przez poprzednią władzę. Dzisiaj jest ten czas, żeby powiedzieć dosyć. Dosyć psucia państwa, dosyć zawłaszczania konstytucyjnych organów, ale przede wszystkim dosyć wprowadzania standardów, z których byliby dumni wasi wschodni przyjaciele. Zrobiliście z wymiarem sprawiedliwości rzecz niedopuszczalną. Staliście się niestety jednymi z autorów największej destrukcji, jeżeli chodzi o to, co stało się w Rzeczpospolitej po 1989 roku. Krajowa Rada Sądownictwa to organ, który powinien pilnować, żeby sądy Rzeczpospolitej były miejscem, w którym jest przestrzegane prawo, w którym politycy nie piszą wyroków sądowych, w których politycy nie zmieniają na usłużnych, funkcyjnych sędziów, prezesów i wiceprezesów.